Przemysław, czy polityk, który mówi wprost, że nie lubi tego czy innego dziennika, pytania od dziennikarza, jest właściwym kandydatem na prezydenta? Pytam, bo chodzą plotki, że to pan naciskał na wybór Sławomira Mentzena. To prawda. A nie Krzysztofa Bosaka, bo tym pierwszym rzekomo jest łatwiej sterować.
Nie, no to ja nie naciskałem na wybór kogokolwiek. Powiem więcej, nie jestem w gronie osób decyzyjnych o takich kwestiach w Konfederacji, bo decyduje o tym Rada Liderów, której członkiem nie jestem.
Ja wiem, to Rada Liderów, ale przecież mógł pan rozmawiać z poszczególnymi liderami i mówić, stary, jednak wiesz, Mentzen będzie lepszy.
To po pierwsze. Po drugie, Mentzen jest z różnych powodów lepszy i jestem, Sławomir Mentzen jest osobą bardzo dobrze wykształconą, jest bardzo, jest, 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 jest osobą, tak, ma gigantyczną wiedzę, jest wspaniałym erudytą, bardzo ciekawym rozmówcą.
A z jakich? A Bosak? A, bo Bosak nie ma wykształcenia, tak? Ale ma, ale ma dużą wiedzę.
Sławomir Mentzen jest osobą niesamowicie pracowitą. Ja go podziwiam, bo naprawdę ja, ja sam siebie uważam za dość pracowitego człowieka. Nie mam tyle siły i energii, co Sławomir Mentzen. Tą kampanią wyborczą, czyli prawie czterystoma spotkaniami prowadzonymi, czy jest ciepło, czy zimno, cyborg, to jest niesamowite.
Cyborg. Cyborg.
I dla mnie, jak widzę, że jedną z największych wad toczących polską politykę jest lenistwo i wyczekiwanie. Mi kiedyś powiedział ówczesny mój kolega poseł, anegdota z nazwiskiem Adam Hoffman. Byłem posłem, byłem, byłem siódm, ja też wtedy byłem posłem Prawa i Sprawiedliwości, to była siódma kadencja i wszyscy, i wszyscy się mnie pytali, po co ja tyle pracuję.
Kiedyś mój kolega z PiSu. No pan był i Adam Hoffman też był rzecznikiem nawet.
I wtedy on mi powiedział, pamiętaj Przemek, polityk jest jak sportowiec, powinien być w formie raz na cztery lata tuż przed wyborami. I po co ty robisz?
No tak, ale wcześniej musi, ale, po, ale wcześniej musi jednak trenować, żeby właśnie w tej formie...
Ja tak uważałem, a in, wielu kolegów uważało inaczej i mówili, robiąc za dużo w polityce, tylko napytasz sobie biedy, narobisz sobie wrogów, lepiej nic nie rób, spokojnie czekaj, bo jak pokażesz za bardzo swój potencjał, to cię koledzy i koleżanki podetną, co niestety tak działa to stado nazywające się politykami.
Mówimy o sportowcach.
Więc taka pra- niesamowita pracowitość, Stado, stado, bo pewne zachowania są tutaj stadne i pewne mechanizmy działają, a moim zdaniem próbujący przełamać te mechanizmy w życiu politycznym i wobec swoich też współpracowników Sławomir Mentzen jest osobą bardzo inspirującą.
Stado?
Dla mnie taka pracowitość i oczekiwanie tego samego wobec ludzi, z którymi się e, współpracuje, których się jest liderem, to jest mega, mega fajna rzecz i mega rzadka. To, e, że oczekuje się, że jeżeli jesteśmy startupem, a my cały czas jako Konfederacja jesteśmy takim politycznym startupem, nie jesteśmy jedną z dominujących partii, to powinniśmy mieć duchowość startupu, czyli powinniśmy mieć poczucie, że wszyscy powinni ciężko pracować, że nie ma miejsca na to, że
To od wielu lat.